Samochód hydraulika z Teksasu w nagraniu dżihadystów. Pracownicy w Mark One Plumbing w Texas City dostają groźby po tym, jak w sieci pojawił się tweet z ich starym samochodem na polu bitwy w Syrii. Wygląda na to, że jeden z pracowników zapomniał usunąć logo firmy z drzwi samochodu przed sprzedażą pojazdu w dwa tysiące trzynastym roku. Kilka dni temu islamscy ekstremiści zamieścili na Twitterze zdjęcie tego samego samochodu z ogromnym działem na pace. Firma zaczęła dostawać telefony z pogróżkami, bo logo jest bardzo wyraźnie widoczne na zdjęciu. Jednak właściciel firmy nie ma pojęcia, jak samochód mógł trafić do Syrii. Mówi, że dopilnuje, by jego pracownicy zawsze usuwali logo ze sprzedawanych samochodów. Jednak to nagranie pokazuje bardzo podobną scenerię. Ten sam kąt i podobny samochód. Nie wiem jak wam, ale nam pachnie tu photoshopem.